Rośliny cebulowe wiosną w ogrodzie czynią prawdziwy efekt wow. Czym by był ogród nasz bez właśnie tych roślin cebulowych, które zakwitają wiosną. Narcyzy, tulipany, szafirki, hiacynty, wszystkie wyglądają obłędnie. Niektóre z pełnych odmian narcyzów wręcz się łamią, ponieważ kwiaty są tak bogate, tak nasycone tymi płatkami, że no niestety ta łodyga nie utrzymuje tych pięknych kwiatów, ale pomimo tego warto je sadzić w naszych ogrodach. Każda z tych odmian jest fascynująca.